Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Dozo. Witam wszystkich bardzo serdecznie po raz drugi już w sumie. Dzień dobry, po raz trzeci. Jak tam się czujecie? Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Jak tam się podobał poradnik, bo wstawiłem przecież wczoraj, mam nadzieję, że obejrzeliście. Jestem ciekaw, jak w ogóle będzie szedł ten poradnik, jeżeli chodzi o statystyki, czy ludzie będą pozytywnie nastawieni do niego, czy raczej będą mieli jakieś zażalenia typu Dozo, Dozo, te zestawy są do dupy, Dozo, coś ty zrobił, Dozo. No, mam nadzieję, że pozytywnie, nie? Jeżeli jesteś nowy na kanale, no to mam nadzieję, że już subskrybujesz. Jeżeli nie, no to czas to naprawić. Zachęcam cię również do zostawienia łapki w górę oczywiście, do odwiedzenia właściwie Facebooka i Discorda. Na Discordzie, kurde bele, świetnie się bawimy. Gramy sobie, gadamy sobie i jest fantastycznie, także nie przegap, ziomek. Link masz oczywiście w opisie. No dobra, a my na solo lecimy. Mamy kontrakt zlecenia, więc go podniesiemy jak najszybciej i spróbujemy dostać nasz zrzut Ace'a. Ok, Orli Szpon. Niestety nie mam za dużo amunicji, ale już mam, w sumie podniosłem, więc gicik. Minę sobie możemy podłożyć tutaj na przykład, jakby ktoś sobie przechodził, to dostanie po ryjcu. Ktoś tu ze mną się dropił jeszcze, więc bardzo możliwe, że zaraz wpadnę na jakiegoś przeciwnika. A zresztą jest to port, a w porcie zawsze jest dużo ludzi. Cel jest wcale niedaleko, więc go sobie na pewno załatwimy, a przynajmniej spróbujemy, zobaczymy. Wcale nie jest powiedziane przecież, że go zabiję, nie? Co my mamy na drugą broń? EBR-a. No EBR nie jest jakimś turbo, turbo świetną rzeczą, więc jak najszybciej chciałbym go wymienić na jakiegoś Skara albo strzelbę. Znaczy nie Skara, tylko Kara. 98. O, jest tam kolega. Dozo, co ty robisz? Coś ci się amunicja wyczerpała. Liczyłem. Żartuję.
I count two guns now.
Nie miał w ogóle złota, raczej dolarów. To bardzo nieprzyjemna rzecz w moim aktualnym położeniu. Weźmy sobie granat wykrywający. Przeładujmy przede wszystkim naszego Skara. Spróbujmy zrobić zlecenie. O, jest tutaj. O cholera, no to żem rzucił. Dobra, udało się. Nice. Już mi się podkładka pod myszkę kończyła, musiałem 180 zrobić. Nice, dobrze. Dobrze wyszło. 6,5 tysiąca, no to troszeczkę jeszcze brakuje, ale ma MK2 Carbine. To jest lepsza broń od tej, którą mam, jeżeli chodzi o taki właśnie dystans średni. Dobrze, że kupiłem w ogóle te tarcze. To była dobra decyzja taktyczna podjęta przeze mnie. No to mnie troszeczkę uratowało przed śmiercią w następnej walce z przeciwnikiem.
No na przykład takiej. Ej, co jest? No głupi spadochron. Świetnie, że otwiera ten spadochron non-stop. No tak mnie to denerwuje. Mamy na zrzut, więc sobie zrzućmy. Jak najszybciej. No dobra, wymieniać nie będę, bo i tak przecież zaraz będę miał co innego. A mianowicie naszego króla z poradnika. Jeżeli poradnika jeszcze nie oglądałeś, to na co czekasz, ziomeczku? Musisz mieć ten loadout. Musisz mieć tego akacza, bo widzisz, że jest zarąbiaszczy. Typ nawet z RPGa nie mógł mnie powalić z tym AK. Popatrzcie, tu jest ta mapka w ogóle z Koda czwórki pierwszego z 2007 roku. Ten wakant, który też jest na multiplayerze. Bardzo fajna mapka do gry właśnie w multiplayerze. Strasznie ją lubiłem i lubię do tej pory. Nawet nie wiedziałem, że tutaj jest. Szkoda, że więcej takich lokacji nie ma właśnie opartych na mapach. To by była świetna rzecz. Dobra, znajdźmy sobie albo samochód, który jest tutaj, tu jest nawet ciężarówka, albo jakiś kontrakt, ale kontraktu nie widzę. O, przeskoczyłem, nice. Byłem przekonany, że nie przeskoczę. I mając tą ciężarówkę, możemy sobie spokojnie pojechać siną w dal. Ktoś, znaczy ktoś, jeżeli nie wiecie, że ta ciężarówka jest odporna na dwa RPG, na dwa pociski z RPG, to już wiecie. Natomiast nie ma już podobno szyb kuloodpornych w niej. Dużo osób mi właśnie zwracało uwagę, że już byli zabijani nawet ze zwykłych karabinów szturmowych czy PM-ów, podczas gdy jechali tą ciężarówką, bo wcześniej było tak, że tylko te snajperki mogły przebić ten pancerz z przodu, w sensie opancerzone szyby, a teraz już tak nie jest. Kurde, nie ma zleceń w ogóle, co jest? Na downtown bardzo jechać nie chcę, bo tam zwykle wszyscy kampią. Bo tam zwykle wszyscy... Serio się zablokowałem. Tam wszyscy kampią na downtown, na dachach. Dobra, wyjechałem, ja pierniczę. Bym się zablokował. A że ja snajperki nie mam, ani nie chcę jakoś chodzić po tych dachach nie wiadomo ile, po tych budynkach, to wolę na farmę się udać. Nie mam pieniędzy na BSP. To też jest jakiś problem. Mniejszy bądź większy. Natomiast widzę helikopter. Dosyć wysoko, ale chyba schodzi. Walnę tu. No prawie. No prawie, Dozo, prawie. O, ale kolega użył spadochronu, bardzo fajnie. Dawaj, strzelamy się. Dawaj, dawaj. Ziomku, ziomeczku. No, wychyl z tej wieży, nie? Dobra, to ja spierniczam, nie będę stał specjalnie dla ciebie na środku. No, strzelaj sobie, strzelaj. Powodzenia generalnie. Jakbyś mnie trafił, to dałbym ci, nie wiem, złoto. Złoty medal byś dostał ode mnie. C4, C4 zawsze się przyda.
Co? Poważnie, ciężarówka mnie zabiła. Co w ogóle? Co to było? Ale przecież ciężarówka jechała do tyłu, nie do przodu. Jak ona mnie zmiażdżyła między tym dachem, a ja Słuchajcie, ciężarówki po prostu nawet jak nie prowadzi nimi przeciwnik. Ja widziałem go chyba. Jak nie prowadzi ich przeciwnik, to są po prostu dla mnie zabójcze, nie? Ja się tam muszę wrócić, kurde, bo tam jest mój akacz, tam jest cały mój... Poważnie, na drugi koniec mapy mnie zrespiło. Gdzie jest ta ciężarówka? Ona powinna być gdzieś zaznaczona, tu chyba, nie? Co tam się stało w ogóle? Dlaczego? Ej, czaicie to? Piszcie w komentarzach, jak to czaicie, a jak tego nie czaicie, to też piszcie w komentarzach, że tego nie czaicie. Napiszcie, Dozo, ja też tego nie czaję, co to się stanęło tutaj, to ja nawet nie. Tak napiszcie. No zaraz pewnie od snajpera dostanę, jak tak będę leciał. Dobra, udało się. Siema, panie ciężarówko, nie chcesz mnie zabić może? Co za... Nie, nie wchodź do tej ciężarówki, tylko podnieś mi proszę, o właśnie. Tylko teraz atutów nie mam, kurna. A jak nie mam atutów, to jest bardzo niedobrze, bo mam RPGa. Nie mam ducha, nie mam nic, kurde bele. Bo co się okazuje? Okazuje się, że wcale atuty nie zostają po gułagu. To jest tylko taki bug, że nam pokazuje, że niby mamy atuty, a tak de facto ich nie mamy. Jest to strasznie przykra sprawa moim zdaniem. Dobra, podnieśmy sobie jeszcze raz tego akacza. Ja nie potrzebuję nic innego w życiu tak de facto. Ja myślałem w ogóle, że mnie snajper jakiś zdjął, mówię skąd, nie? Patrzę na tego killfeeda, czyli co tam pokazuje, jak ktoś zginie, że zostałem przygnieciony. Mówię, no nie, no żart, nie? No bo to był żart, taki mało śmieszny żart bardzo. O, słuchajcie, samochodzik jedzie. Ja bardzo chętnie się tym samochodzikiem zajmę. Zdejmiemy go z RPGa. Świetnie, Dozo. Gratulacje. Co ja zrobiłem? Dlaczego? O, zawraca. Nie, jednak nie. Przestraszył się. Przestraszył się wariata z RPG. Nie dziwię się. Co za... Chciałem podskoczyć i strzelić, nie? Żeby go strzelić w skoku. Wyszło jak zwykle. Czy on się tu zatrzymał? Chyba tak.
<laughs> Boi się. Dobrze. Ja go widzę na czujniku? Widzę, bo nie ma ducha. Po co mu duch? Co nie? Też tak uważam. Może wejdziemy na górę? Nie, dobra, wejdziemy tędy. Siema. Ojej, nawet pocisku nie wystrzeliłeś. Jaka szkoda. Jaka szkoda, bardzo. O, jaki claymorek postawiony. O, to było dosyć słodkie. Mamy nową strefę. Nie mam jeszcze na BSP, na BSP, przepraszam. Macie rację, że BSP to przecież jest polski skrót, więc mów po polsku, Dozo. Ale to jest przyzwyczajenie, że UAV. Zawsze mówiło się UAV. Jestem po prostu przyzwyczajony, że te skróty są po angielsku. Wybaczcie, postaram się to zmienić. Tam jesteś, dobra. Nie ma problemu, kolego. Boże, jak ten akacz siepa, to jest niesamowite. Kupię BSP, użyję BSP i znowu kupię BSP. I myślę, że to jest bardzo spoko pomysł. Będę wiedział, co się na tej mapie będzie działo. Jeszcze samoreanimację, właśnie. Samoreanimacja, BSP. Czy mi starczy na drugie? Starczy. To użyjmy pierwszego, od razu kupuję drugie. No i sprawdźmy. O, nie ma nikogo. I to tak zupełnie nikogo. No tak, w sumie tu trochę odludkowo, że tak powiem. Tam gdzieś jest na daleko. Prawda? Gdzieś tam. A czemu go nie pokazuję na mapie, a pokazuję go na radarze? Strasznie dziwna sprawa. Ej, strasznie dziwna sprawa, bo gdyby miał ducha, to by po prostu go nie pokazywało ani na radarze, ani na mapie. A tu go pokazuje na radarze, a nie pokazuje na mapie. No to ciekawe. Ciekawa sytuacja, ale tu chyba rzeczywiście nikogo nie ma, bo nie widzę, żeby ktoś uciekał. No nic, no to zawijamy w takim razie. Może zginął od gazu. Trochę się ustawiam tak, jakbym miał snajperkę, a ja snajperki nie mam. Więc dobrze by było bardziej do środka, do jakiejś osłony się udać, do jakichś budynków. Dobra, nikogo tu nie ma raczej. O, tam jest po prawej. Siema, kolego. Ciężarówka. Dobra, chyba mnie nie widzi. Ale ja widzę ciężarówkę, więc spokojnie sobie za nią pojedziemy może. Czy nie? Pojedziemy sobie. Odcinek ma być ciekawy, niekoniecznie musi być to wygrana, prawda? No. Jak się ustawia w ogóle na górze, żeby snajpić. Co za typ.
Oh shit. Here we go again.
Co tam? Aj, C4 chciałem rzucić. O Jezu, pomyliłem przyciski, nieźle. Pomyliłem przyciski. No nie, rozjechał mnie znowu na koniec. A ostatnio miałem właśnie z widzami na Discordzie taką sytuację, że chciał mnie przejechać, jednego dostał z RPG, drugiego z C4, ale nikt nie nagrywał i strasznie kurde szkoda, że nikt nie nagrywał. Madgod może potwierdzić, jak to ogląda. Zapraszam do sekcji komentarzy. Kurde, no szkoda. Wielka szkoda, bardzo żałuję, że to tak się skończyło. 8 zabójstw, 2400 obrażeń, to nie jest jakiś super wynik. Ej, no strasznie głupio zginąłem. Nie mogę tego odżałować. Żałosne. Żałosne. Znowu przejechany przez ciężarówkę. Czemu ja C4 nie rzuciłem? No nic, trudno, tak bywa. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że subskrybujecie, mam nadzieję, że wam się film podobał i mam nadzieję, że zobaczymy się na następnych odcinkach. Dzięki wielkie raz jeszcze i dozo!